Znowu zachodzi słońce, jestem w jednym z miast. Stoję na peronie dworca, który mierzy czas. Wiem, że jesteś sama, tak jak ja jestem sam. Trzymam w ręku telefon, numer doskonale znam. Numer sprzed lat, numer, który wiele słyszał. Obietnice bez pokrycia, które pękły jak klisza. Przed oczami mam obrazy, których nikt nie widział, ale wszystko to proch, gdy na ziemię spada kryształ. Myślę, by zadzwonić, wciskam pierwszą z cyfr. Kilka lat życia mija, nim wybiorę drugą z nich. Wszystko się przewija mi jak sekundowy film. Mija czas, mijam ja, życie mija w kilka chwil. Widzę twoją twarz w obrazach naszej przeszłości, twoje oczy, gdy mówiłem szczerze o miłości, twoje oczy, gdy układaliśmy wspólne plany, te, w których nie było nienawiści i zdrady. Tak, tak wiele mam ci dziś do powiedzenia.
Wiem, tamten czas minął bezpowrotnie.
Tak być musiało. Ty najlepiej sama wiesz.
Tamte dni to przeszłość.
Dziś to wszystko wraca. Tak wiele mam ci dziś do powiedzenia.
Wiem, tamten czas minął bezpowrotnie.
Tak być musiało. Ty najlepiej sama wiesz.
Tamte dni to przeszłość.
Dziś to wszystko wraca.
Otwieram butelkę i puszczam stare klasyki. Coś mi przypomina o niej, o tym, jak zostałem z niczym. Piję drinka, dziś już wiem, że zabiłem w sobie tamto uczucie. I wiem, że nie nauczyłem jej niczego więcej niż bycia suką. Znów nucę pod nosem coś, co niedawno leciało w radiu w taksówce. Myślę o niej, chyba już jej nie pragnę. Chyba znam ten klub, byliśmy tu razem, nie pamiętam kiedy. Chyba znam ten klub i znam tę twarz, ale chyba już nic nie wiem. Ona mogłaby tu ze mną być i szaleć do upadłego. I mogłaby stąd ze mną wyjść i zawsze na mnie polegać. Lecz tak mogło być kiedyś, teraz chyba już nic nie czuję, skoro nie widzę w tym nic złego, jak z innym się tu przytula. I choć jestem sam i piję i znów gdzieś tam cię mijam i nie wiem już, jak masz na imię i nie wiem, czy ze mną byłaś. Jestem ponad tym w tym szaleństwie, dopiero czuję, że żyję, mimo że właśnie tracę hajs, równowagę i siłę.
Tak wiele mam ci dziś do powiedzenia.
Wiem, tamten czas minął bezpowrotnie.
Tak być musiało. Ty najlepiej sama wiesz.
Tamte dni to przeszłość.
Dziś to wszystko wraca. Tak wiele mam ci dziś do powiedzenia.
Wiem, tamten czas minął bezpowrotnie.
Tak być musiało. Ty najlepiej sama wiesz.
Tamte dni to przeszłość.
Dziś to wszystko wraca.